Chwilę zobaczymy, jak wykonają ten stały fragment gry piłkarze Victorii. Sprytnie strzał i gol! I gol dla gości! To jest bramka bezpośrednio z rzutu wolnego. Bramkę zdobył grający z numerem 7 Farget Sibusiso.
W 25. minucie bramkę dla drużyny.
W tej Lidze Narodów teraz, co obecnie się odbywa, też mnóstwo niespodzianek. Szkoda tylko, że niespodzianki nie było wczoraj na Narodowym podczas meczu Polaków z Portugalią. Teraz Pagan. Pagan na pole karne. Pagan. Wolk! Ależ to była bramka i też kapitalne dośrodkowanie Daniela Pagana, a Pawlo Wolk może wzrostem nie imponuje, ale wyskoczył świetnie i przymierzył idealnie. Stal Jasień 1, Victoria Szczaniec 1 po 30 minutach meczu.
41. minuta. Bramkę dla drużyny gospodarzy.
Że drugiej takiej mogą w tym meczu już nie mieć. Ta była naprawdę znakomita, a przed szansą stanął Radosław Pietrzak, teraz kontra Stali. Ależ odpowiedź! Ależ to była odpowiedź gospodarzy! Kornel Wieczorek wpisuje się na listę strzelców i Stal Jasień wychodzi na prowadzenie 2-1, 49. minuta tego spotkania. No lepiej tej drugiej połowy podopieczni Łukasza Czyżyka zacząć nie mogli.
W 49. minucie.
A ten sztat po raz kolejny Konieczny przy piłce, Konieczny! 3-1 prowadzi Stal Jasień. Przybita piątka Mariusza Sierko z Marcinem Robakiem. Oglądamy powtórkę fantastycznego trafienia Bartosza Koniecznego 3-1 i chyba już można powiedzieć, że zmierzamy ku 11.
63. minuta. Bramkę dla drużyny MKS Stal Vulcan Power Jasień strzelił numer 9 Bartosz Konieczny.
wygranej w tym sezonie.
Wynik meczu 3-1.